W dzisiejszym odcinku wyślę też gifta do mojego innego subskrybenta i on też gra w Roblox. Tak więc jego nick to twój kucharz, twój podłoga kucharz. Tak więc wyślemy mu gifta. Ten podłoga. Nie, to nie jest podłoga. Co ja robię, ludzie? Podłoga. Kucharz. <clears throat> I wyślemy mu 50 milionów. I tego peta. Pozdrawiam. O nie. Mam 2, 2, 3, 1, 2, 3. I damy. Okej. Widzowie, jeżeli wy chcecie mi wysłać gifty, mój nick to jest Soglibloko. Tak więc żegnajcie do następnego odcinka, a następny odcinek podejrzewam, że będzie jutro. Tak więc żegnajcie, pa!